Siemaneczko czołgiści i czołgistki, ja jestem Multi i dziś mam dla was porównanie dwóch najpotężniejszych niszczycieli czołgów World of Tanks, czyli francuskiego Focha sto pięćdziesiąt pięć i Focha B. Pojazdów zdolnych zadać ponad dwa tysiące uszkodzeń w kilka sekund. Zapraszam do pojedynku. Na początek zobaczcie, który pojazd wygra jeden na jeden. Przy zachowaniu stuprocentowej skuteczności widzimy, że lepiej wygląda Foch B, który na zwycięstwo potrzebuje tylko osiem sekund, gdy tymczasem Foch sto pięćdziesiąt pięć potrzebuje ich aż dziesięć. Tak jednak ten pojedynek trzeba traktować bardziej w ramach ciekawostki, a to dlatego, że raczej jest niewielka szansa na taką solówkę w randomku. No i co? Teraz przejdźmy do porównania parametrów, bo choć różnice są niewielkie w niektórych aspektach, to czasami są ogromne, jak w przypadku siły ognia. Foch B posiada magazynek z sześcioma pociskami, a Foch sto pięćdziesiąt pięć z trzema pociskami. Różnica naprawdę ogromna. No i teraz powiedzmy sobie, jakie są tutaj wartości uszkodzeń. Foch B wali po czterysta, Foch sto pięćdziesiąt pięć po siedemset pięćdziesiąt. Kolejna rzecz. Foch B ma, ma bazową penetrację dwieście pięćdziesiąt siedem, Foch sto pięćdziesiąt pięć dwieście dziewięćdziesiąt trzy milimetry. Różnica naprawdę jest kolosalna, a jeśli zmienimy na Golda, to również Foch sto pięćdziesiąt pięć będzie miał przewagę, ponieważ będzie tutaj, moi drodzy, trzysta dwadzieścia pięć do trzystu dziewięćdziesięciu pięciu. Tak jednak, popatrzcie na przeładowanie magazynka. Foch B potrzebuje dużo krócej. Foch B ma także między pociskami dwie sekundy, a nie pięć. No i również możemy zobaczyć tutaj niżej, że działo jest ogólnie w Fochu B przyjemniejsze. Krótszy czas celowania, lepsza celność, lepszy D P M. No tak naprawdę komfort strzelania w pojeździe drzewkowym będzie wyższym. No i teraz żywotność. Żywotność jest identyczna, tutaj jest tak naprawdę to samo. Jeśli chodzi o mobilność, minimalnie lepsza jest ona w Fochu B, ponieważ jest po prostu konstrukcją lżejszą i dlatego ma lepszą moc na tonę, ale różnice są minimalne, maskowanie jest bardzo podobne, wykrywanie również identyczne, także tak jak powiedziałem, różnice są głównie w dziale. No dobrze, proszę Państwa, to teraz czas na ostateczny test, czyli bitewki. Na początek jedziemy Fochem B, no i tutaj przy okazji jeszcze przed bitwą chcę, moi drodzy, ogłosić, kto wygrał ostatniego giveawaya na dwa razy po tysiąc złota. Teraz widzicie tych dwóch szczęśliwców, których proszę o odebranie podarunków. No i jeśli wy również chcielibyście wygrać po dwa razy po pięćset złota, to wystarczy tylko, że subskrybujecie ten kanał z dzwoneczkiem, polubić ten film i napiszecie komentarz, który właśnie z tych niszczycieli czołgów jest lepszy i podacie swój nick w grze World of Tanks. Nagrody wyślę za parę dni, także koniecznie weźcie udział. No i właśnie ja powiem już teraz, że dla mnie obecnie chyba lepszy jest Foch B. Dlaczego zapytacie w końcu Foch B ma za mało trochę penetracji na niektóre sytuacje, ma w końcu też dużo mniejszy damage i chyba kiedyś mówiłem nawet odwrotnie. To wynika z tego, że ostatnio odświeżyłem temat tych pojazdów, grałem i Fochem B, cały czas go markuję, mam już prawie dziewięćdziesiąt procent biegłości, grałem też Fochem sto pięćdziesiąt pięć, ale mniej, bo mnie po prostu denerwuje jego celność. No i właśnie to jest chyba największy powód, no grając Fochem B jednak też się wkurzam, że czasami pociski nie lecą tam, gdzie chcę, tak jednak, no jest to na pewno dużo pewniejsze, dużo przyjemniejsze niż właśnie Fochu sto pięćdziesiąt pięć, który, który strzela czasami po prostu tam, gdzie sobie życzy. To jest po prostu czyste R N G. Mogę mierzyć do końca, skupić do końca i tak efekty mogą być mega mizerne, więc dlatego no jednak wolę chyba Focha B. I zobaczycie zaraz, jak wygląda magazynek tutaj. Ulejemy się na Leoparda jeden, to może być głupie i może być fantastyczne, wiecie jak to jest. Może być po prostu różnie, na razie wychodzi nieźle, nieźle i nieźle. Naprawdę ładnie go tutaj porobiliśmy, on się chyba tego nie spodziewa, powiem Państwu. Jedzie tutaj pięć heavy środkiem. Dopóki nie strzeli, ja się też nie odsłaniam. Strzelił. Możemy się lekko teraz też odsłonić. Podjechać tutaj, podjechać. Czy ja w ogóle będę w stanie osiągnąć przestrzał? No, powiem wam... Nie. Jestem troszkę za niski, wiecie co? Na spokojnie. Zrobiłem fajny damage na start. Najgorsze co jest, to zrobić głupi błąd pod tytułem y, chcieć za dużo naraz. Często tak się dzieje, że gracze chcą zrobić za dużo, choć to jest niemożliwe, aby ten damage robić, a bitwa jeszcze się nawet dobrze nie zaczęła, więc spokojnie, spokojnie, ja się tutaj ustawię sobie, przeładuję i wtedy pomyślimy ewentualnie co dalej, bo widzicie sami, jak to wygląda. Ten type wcale nie stoi tak głupio. Yy... Niech on sobie strzeli. Niech on sobie strzeli. Artyleria strzeliła, kurde. Czy ja mogę dostać w bok? Chyba nie. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak. Cyk, cyk, cyk. Kranwagn. Nie, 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 Kranwagn, kurka wodna. Ale tylko dwa razy do mnie strzelił. Nie wiem czemu dwa razy, ale widzicie, właśnie to jest to. Byłem w bardzo takim ryzykownym miejscu, prawda? Na takim wzniesieniu. No i tutaj oczywiście Kranwagn mnie przywitał. Niby type nie był problemem, bo on tutaj się pogubił też, nie ogarnął tego do końca. To jednak no nie wyszło to aż tak dobrze. No trudno, tutaj muszę odpuścić to, to walkę. Yy, no, mimo wszystko trochę przegrałem, no bo poniosłem nieproporcjonalne straty do zrobionych uszkodzeń. Ale teraz, może teraz, zobaczcie, raz weszło. Ale przebił mnie za sześćset, kurde! Ale mi przypierniczył, człowieku! Kranwagn nas objeżdża, to jest bardzo zła wiadomość. To jest bardzo zła wiadomość. sto czterdzieści mierzy mi chyba w tył w ogóle.
Oj, oj, oj. Czekajcie, czekajcie, może ją zdejmę. Raz. Szybko, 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 bo się schowa. Za zero. Weszło, dobra, jest git. Uspokoję sytuację, słuchajcie, uspokoję sytuację. Uciekam przed Type'em pięć Heavy, nie chcę z nim walczyć. Walka z nimi się absolutnie tutaj nie opłaca. Teraz jestem na strzał. Spierniczam wróg mapy, kampić jak totalny, totalny paś. Wydaje mi się, że będzie walka tutaj, wiecie, o linię zero. Tak mi się wydaje, że tutaj na linii zero będą rywale chcieli coś podziałać, więc ja się może na to przygotuję. Jest sześć do jedenastu, sytuacja się bardzo mocno pogorszyła, ale niestety nie możemy w ogóle robić uszkodzeń. Rywale są na razie dla nas pokitrani. Kranvagn, widzieliście, że jest na tej półeczce. Jakbym teraz miał kogoś, kto go wykryje, no to byłoby super, ale nikt go raczej nie wykryje. Pancer wyjeżdża. Raz. Nie weszło. Nie weszło. Baczat weszło raz. No i teraz jak się ruszę, załatwi mnie Kranvagn. Nie przebijam Baczata, no, proszę państwa, co ja robię ze swoim życiem? A teraz mam fenomenalny magazynek do oddania i nie przebijam, kurka wodna. Nawet nie wiecie, jak mnie boli dupa teraz, bo bym tego Kranvagna zdjął, co nie? Ja bym go po prostu wykończył, ale byłem nieskuteczny w Batchata, w Pancera i wyszło właśnie tak, jak sami widzicie, ale skasztaniłem to. Mam ból dupy, mam ból dupy, przyznaję się, no boli mnie tyłek po tym. Z- zrąbałem to koncertowo. Teraz wydaje mi się, że tutaj już jedynym tak naprawdę interesującym nas scenariuszem jest przyczekanie się na y, Kranvagna, y, czy, czy Batchata może na mnie wyjadą, może jeszcze strzelę wtedy z dwa razy. Ktoś przejmuje bazę, no raczej Batchat. No musimy tutaj czekać i raz, dwa, trzy. No i z lewej obiekt dwa sześć osiem, nie było już szans. Nie było szans, no czterysta pięćdziesiąt siedem damage'a, w bok mnie strzelił, nawet go nie zobaczyłem, nie wiem jak to możliwe, ale pięć sześćset jest, mogło być oczywiście dużo więcej, mogło być. Ręce mam w górę uniesione, poddaję się, wstyd mi, przepraszam, zawiodłem, ale no, damage i tak akceptowalny. Teraz będzie, fru-, y, będzie próba Focha sto pięćdziesiąt pięć. Na Focha sto pięćdziesiąt pięć założyłem identyczną załogę, wyposażenie i materiały eksploatacyjne, aby test był w miarę obiektywny, mapa kopalnie, no i co? Zobaczymy, jak tutaj uda nam się wykorzystać tą potężną alfę, bo to jest w końcu chyba największa zaleta. No ta penetracja też, aczkolwiek z tą penetracją to jest różnie, bo pociski kumulacyjne są pewnym ograniczeniem. One często mogą strzelić w coś bardzo delikatnego, bardzo miękkiego jak kołowiec i nie zrobić żadnych szkód, więc trzeba na to uważać. No i co, jeśli chodzi o Focha sto pięćdziesiąt pięć, y, część z Was może zapytać, kiedy będzie szansa go zdobyć, no bo wiecie o tym, że no, na razie się nie da. Jest to pojazd, y, kolekcjonerski, jest to pojazd, który był parę razy na czarnym rynku w dwa tysiące dziewiętnastym roku za dwadzieścia pięć milionów srebra, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym za dwadzieścia milionów srebra, więc można powiedzieć, że z czasem potaniał, taka ciekawostka. No i co, oczywiście ja uważam, że jest to pojazd nie warty tych pieniędzy, nie warty tego srebra, ale jeśli ktoś zbiera czołgi, no to mógł go kupić. Nawet wiele osób go kupiło, no bo po prostu chcieli mieć coś wyjątkowego, coś rzadkiego. No ale jeśli chodzi o taką wartość bojową Focha, jest ona bardzo trudna do wykorzystania, no bo to jest kurde jednak pojazd, który na tyle długo musi celować, że zwykle oddaje w jeden cel dwa strzały, to już jest maks, co nie? Jeden to bywa, dwa to jest prawie już maks, trzy to jest naprawdę wręcz nierealne, aby oddać w jeden cel. I trzeba pamiętać też, żeby bardzo szanować te pociski, bo one są na wagę złota. No ale weź je wykorzystaj, kiedy muszę wyjeżdżać wprost na I S siedem, prawda, czy, czy tego Pancera siedem, to jest bardzo trudne. To, co się wydarzyło tutaj w tej bitwie, co jest istotne i, i bardzo korzystne dla mojej drużyny, to to, że udało nam się zająć górkę. Z tej strony jest zwykle odwrotnie, czyli się górkę przegrywa. No i teraz mając górkę możemy pojechać sobie na C dziewięć i to będzie bardzo, bardzo spoko. No i teraz czas na test bojowy naszego działa. Czas na teścik, czy zrobimy robotę, czy nie zrobimy roboty. Raz, siedemset, proszę Państwa. Dwa siedemset. I Panzer siedem już chyba troszeczkę się, że tak powiem, zrobił smutny i już sobie poległ. No cóż, to jest akurat coś przyjemnego, coś pięknego w tym pojeździe. Dwa razy po siedemset w takim krótkim czasie. No cóż, można się nieźle wpienić, można się zdenerwować. E pięć widzimy, że tutaj chowa się, ale no wychodzi jej to tak średnio, bo już ma mało życia. Progetto się schowało, więc na niego przestrzału nie mam. Czy powinienem teraz atakować? Mając jeden pocisk, wydaje mi się, że średnio najeża. Ja sobie przeładuję na spokojnie i pojedziemy dalej, ale wolałbym przeładować, bo mam po prostu za mało pocisków moim zdaniem, aby tutaj to było jakoś bardzo y, odczuwalne, abym zrobił jakiś mega damage teraz. Mam te tysiąc czterysta, ale no muszę jeszcze magazynek zrobić, bo inaczej to będzie taka bardzo, bardzo <laughs> przeciętna bitwa w damage. E pięć jest na strzał. Szkoda mi nawet pocisku na nią. Długo to ładuje, kurde, długo ten pojazd przodowuje. Za długo trochę. Powinien ładować z sześć sekund szybciej, byłoby optymalnie. Te deki do mnie strzelają. Progetto tutaj też trzeba pamiętać, że może gdzieś się zaraz pokazać. E cztery jest bokiem. W sumie jest tyłem teraz nawet do mnie. Raz siedemset. Ucieka przede mną skubaniec jeden. Czekaj, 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 czekaj. Daleko nie uciekniesz. Kolejny siedemset. I jeszcze mamy jeden pocisk na Baboka albo na Progetto. Do wyboru, do koloru, można powiedzieć. I jeszcze raz weszło w Progetto za pięćset dziewięćdziesiąt cztery. O, sto pięć tu w krzaku siedzi, kurde, to było dziwne. No i tak naprawdę, no to był taki typowy przejazd po drużynie przeciwnej, oni tutaj nic nie pokazali, zostali po prostu zmiażdżeni. Ale widzieliście, że Tak naprawdę mój pojazd w żadnym wypadku nie zachował się źle w tej bitwie. Był skuteczny, był po prostu mocny, kiedy musiał być mocny, kiedy się pojawił jakiś cel, to bardzo mocno go pokarał, przebijał, przebijał. Także no pojazd na pewno na takiej odległości bardzo mocny, to nie ulega wątpliwościom. No ale gdyby rzuciło nam na przykład majnówkę czy prochorówkę, to bym pewnie miał prawo troszeczkę ponarzekać. Tutaj w mieście przy odległościach typu sto pięćdziesiąt, dwieście metrów to, to działo jest celne, prawda, na tyle nie jest niecelne, aby nie trafiać z tak bliska. Tutaj po prostu jest gorszy wynik niż Fochem B, bo bitwa była szybsza i to cała filozofia. Bardziej jednostronna, o tak. Także jak najbardziej oba pojazdy pokazały się z dobrej strony jako potężne, jako naprawdę mocne magazynki, które mimo wszystko no warto mieć, choć nie ukrywam, że jeśli ktoś Focha sto pięćdziesiąt pięć nie ma, to moim zdaniem nie powinien płakać, bo Foch B no, jest nawet potężniejszy, tylko troszeczkę trzeba bardziej się namierzyć, bo ta penetracja bywa y, problematyczna. Jest trochę taka, no, za mało. O trzydzieści na zwykłym pocisku i na godzie tak o dwadzieścia więcej by się przydało. To byłoby super i wtedy ten pojazd pewnie byłby bardziej y, grywalny i częściej wybierany przez społeczność World of Tanks. Także moi drodzy, to było na tyle ode mnie. Napiszcie, który pojazd według was jest lepszy i wygrajcie złoto. Ja wam życzę miłego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Piąteczka. Pa, pa!